Witam Was w kolejnym dniu z Islandii. Dzisiaj niestety zaczynamy z kampera. Pogoda jest fatalna. Jak wczoraj jeszcze było, mieliśmy super pogodę, słoneczko, mogliśmy coś zrobić, nakręcić z drona, to dzisiaj jest fatalnie. I wczoraj było nawet dwanaście stopni. Dzisiaj zaczynamy dzień niby od sześciu, siedmiu, ale jest taka mrzawka, jest ciemno, pada deszcz, więc tak naprawdę jeszcze nie mamy planu na dzisiaj, bo tak fajnie by było dzisiaj coś zrobić, ale e, kiedy by była pogoda, bo e, mieliśmy fajny plan na różnego rodzaju trekkingi albo też e, zobaczyć lodowiec, ale musi być pogoda, musi być chociaż trochę tego słoneczka, albo przynajmniej nie padać. Więc no, musimy się mocno zastanowić, co dzisiaj robimy, także dzisiaj jest dzień taki trudny dla nas, bo nie zapowiada się, żeby się pogoda poprawiła, ale trzymamy się tego, że codziennie było jakieś okno pogodowe, więc mam nadzieję, że i dzisiaj tak się stanie, że jakieś te słoneczko dla nas zaświeci. No cóż, dzisiaj e, szef kuchni poleca paróweczki prosto z bonusa. Spróbujemy, zasmakujemy, także idziemy na śniadanko e, i zobaczymy, co dzisiaj wymyślimy. Także najpierw ogarniamy się śniadanko, a potem e, lecimy w trasę. Chcemy przejechać dzisiaj co najmniej sto pięćdziesiąt kilometrów, a jeżeli będzie fatalna pogoda i nic nie będziemy mogli zrobić, to nawet może i trzysta. Więc e, ruszam e, e, się ogarniać i e, widzimy się później. Moi drodzy, witam na kuchni. E, potem oczywiście jeszcze oznaczę kemping, na którym jesteśmy, a może już oznaczałem, więc e, kuchnia tak mniej więcej wygląda. Jesteśmy dzisiaj sami, więc pozwoliliśmy sobie na nakręcenie tego, żebyście widzieli, jak wygląda też ta kuchnia. E, tutaj o dziwo we wszystkich tych szafkach jest coś, bo we wcześniejszym kempingu nie było. Tu nawet jest lodówka i tak wygląda z drugiej strony, więc dużo miejsca nie ma, szczerze mówiąc, bo tak naprawdę no kemping jest spory, a kuchnia jest bardzo malutka, więc moi drodzy, e, oczywiście co? No my ogarniamy się ze śniadankiem, e, już Wiola tam coś szykuje, e, woda się grzeje, garnki są. Tutaj mało na przykład, zobaczcie, mało ludzi zostawia rzeczy, e, więc no tak, tak jak e, wszyscy mówili, że na pierwszych kempingach jest sporo, to tutaj jest bardzo mało rzeczy. Także tak to w skrócie wygląda. To co, jedziemy na śniadanko e, i potem ruszamy.
Moi drodzy, ostatni rzut oka na e, okolice. E, bardzo ładnie tutaj, e, pięknie, ale e, jeżeli myślicie, że na Islandii jest tak fajnie, no to nie zawsze jest tak fajnie. Zobaczcie, dzisiaj jest pogoda tragiczna, wszystko paruje, e, nic nie chce schnąć. Tu skarpety mokre, tu koszulka, tu jakaś, e, tu jakieś ten, tu widzicie, cały czas trzeba wycierać podłogę, bo jest mokro. No wiadomo, że fajnie by było, gdyby było słoneczko, super sucho i w ogóle, ale zobaczcie, co się dzieje, jest błoto niesamowite. Tu cała okolica jest, no wiadomo, jest mokro, wilgotno, no ale takie są też, yy, yy, może, no Wiola się nawet przewróciła, nie? Także takie są uroki takiego podróżowania z widokiem na przykład na wodospad i tak dalej. Czasami ekran zaparuje, czasami nie da się czegoś wszystkiego fajnego ująć, no ale właśnie po to tu przyjeżdżamy, żeby coś takiego właśnie przeżyć, nie? Właśnie pakujemy się już do samochodu, bo posprzątane i jedziemy dalej.
A few moments later.
Ale mamy przyjaciela, zobaczcie. Hop. Wow!
Ale złapał w locie.
Przynieś! Hej, przynieś szybciutko. O nie, spadł mu.
Jaki pies!
Teraz mi przyniesiesz. Gdzie masz ten? Dawaj kamień. No daj.
No to się nie chce, no.
On go, on musiał sobie oblizać. Przyniósł. Moi drodzy, właśnie dla takich miejsc warto się poruszać po Islandii. Nawet w brzydką pogodę można znaleźć fajne, ciekawe miejsce, e, porzucać kamień, e, kamień psowi, który ci przyniesie, łapie w locie.
Tak. Pod nogi kolejnemu.
E, no po prostu cudowne, e, fajne miejsca. E, polecamy serdecznie, chociaż ta pogoda nam dzisiaj nie sprzyja, ale my jedziemy dalej i e, eksplorować tą piękną wyspę.
My dalej eksplorujemy Islandię, a za mną jeden z jęzorów lodowcowych, Svínafellsjökull. To oczywiście oznacza, jak to dokładnie się wymawia, bo te nazwy islandzkie są trudne. I tak jak widzicie, piękny biały śnieg, niesamowite krajobrazy. Nie ma słońca, ale już gdyby to słońce było, te, te piękne lodowce, ten lodowiec by był w takich kolorach niebieskawych. Teraz może tego nie widać, ale zaraz Wam pokażę oczywiście to na zbliżeniach. Także my idziemy jeszcze dalej, głębiej tam zobaczyć, jak to wszystko wygląda i podziwiajcie to razem z nami. Moi drodzy, pierwszy raz w ręku trzymam w ogóle kawałek lodowca, kawałek czegoś, co się utworzyło. Zobaczcie, jaki to ma w ogóle e, obraz. Gdyby to było słońce, myślę, żeby było jeszcze lepiej to widoczne. Krystaliczna woda zamarznięta, bardzo ładnie tutaj jest, chociaż nie mamy pogody, ale naprawdę pięknie to wygląda. Musicie tutaj przyjechać. E, oczywiście oznaczone miejsce e, macie na pewno na mapce, więc e, korzystajcie właśnie z takich uroków e, naszej przyrody. I jesteśmy dalej na Islandii. To jest Islandia, to jest prawdziwa Islandia. Szanowni Państwo, przemierzamy kolejne drogi Islandii. Cały czas poruszamy się tą trasą jedynką i dojechaliśmy do Jokulsarlon. To jest taka zatoka lodowcowa, także dzisiaj nie ma idealnej pogody, bo to by było pięknie, wszystko można było pokazać, ale i tak Wam pokażemy, bo po to jesteśmy, żeby, żeby to zobaczyć na własne oczy i podziwiać jednak to piękno Islandii. Także ubieramy się, wychodzimy na tą pluchę i z radością idziemy oglądać to, co tutaj możecie zobaczyć razem z nami.
Moi drodzy, tak jak widzicie, laguna dzisiaj może nie jest pięknej okazałości, ale możecie tutaj też przybyć i e, wybrać się na taką wycieczkę, albo takim pontonem zodiakiem, albo taką e, tratwą, takim nazwijmy trochę e, jak z amfibią, o, to, to się tak nazywa, która najpierw Was dowiezie do samej granicy, brzegu, a potem sobie popłyniecie oglądać te skałki. My chyba dzisiaj nie skorzystamy z tej atrakcji, bo jest no fatalna pogoda i nie ma takiego efektu, ale tak jak widzicie, nawet te skałki pięknie wyglądają, nawet kiedy nie ma słońca, widać ten niebieskawy taki odcień, więc warto tutaj również przyjechać i zobaczyć to z bliska, bo naprawdę nie wiem, czy kamera oddaje taki urok tego wszystkiego, ale naprawdę jest bardzo przyjemnie i fajnie. Jest ta amfibia, którą możecie sobie popływać. Koszt to, to jest około ponad sześć tysięcy koron, to jest około sto osiemdziesiąt do dwustu złotych. Jest krótka wycieczka taką amfibią albo zodiakiem, taka prywatna wycieczka. Możecie sobie zobaczyć, popłynąć, zobaczyć. Najpierw dowozi Was właśnie na kołach, a później sobie płyniecie, płyniecie i zwiedzacie właśnie, tak to w cudzysłowie. Tu jest budka, możecie sobie kupić bilety. Także duży parking, wygodnie tu można przyjechać, spędzić trochę czasu. Oczywiście jak jest pogoda, bo widzicie, co się dzisiaj dzieje za oknem. U nas niestety słabo, ale i tak warto było zobaczyć to miejsce, bo naprawdę godne polecenia. Słuchajcie, tak stołujemy się teraz właśnie W naszym campervanie. No tak wygląda rzeczywistość. Tak wygląda realistyczne em, podróżowanie na Islandii, jeżeli się decydujecie na podróż własno, na własną rękę i ewentualnie własnym transportem i tak dalej. Czyli jakieś tam, dobrze, że jest fajnie kuchenka, jest jakiś dżemik, jest, są kup, gorące kubki. W taką pogodę super em, pomysł i w ogóle. Dobrym pomysłem, pamiętajcie, są też zupki chińskie. One naprawdę fajnie rozgrzewają. Jeżeli macie taki, takiego campervana i sobie możecie zupkę w dużym garnku wsypać dwie, trzy i zjeść. Naprawdę smakuje to rewelacyjnie, jak z dobrej restauracji, bo, bo wtedy nie jesteście wymagający, trochę przepraszam, ale paruje obiektyw, bo jest no z zimna do ciepła, z ciepła do zimna. Mam nadzieję, że to się potem ustabilizuje. Także tak to wygląda w skrócie. My podążamy dalej, nie poddajemy się i może jeszcze dzisiaj coś dla Was nagramy, jeżeli się uda. Moi drodzy, na naszej nudnej drodze pojawiają się też bardzo dziwne em, e, historie. Proszę bardzo, krzesełko pośrodku niczego, a za chwilę pokażemy Wam dosłownie kilka shotów krótkich, e, właściwie takiej po prostu tego, co tam się działo na tym krzesełku, ale nie dało się prawie ustać.
Moments later.
Nie wiem, czy widzicie, ale tak to właśnie wygląda. Jedziemy i jest coraz jaśniej, coraz pogodniej. W końcu pojawiła się ładna pogoda, jest, nie pada, jest nawet tęcza, także po każdej burzy przychodzi też słoneczko, jest pięknie. E, moi drodzy, jest ciepło, jest jedenaście stopni, chyba jest nawet cieplej niż w Polsce, niesamowite. My jedziemy, no jesteśmy, tak nas witają, można powiedzieć, wschodnie fiordy, także my jedziemy dalej.
Dojeżdżamy do naszego kempingu w pięknych okolicznościach przyrody. Jedziemy sobie szutrową drogą, a za chwilę pojawi się nasz kemping już gdzieś w oddali. I tutaj może jeszcze Wam pokażemy kilka pięknych obrazków, bo tak naprawdę no, jesteśmy już prawie na miejscu i no, bardzo pięknie to wygląda. No i cóż, chwila dla nas i potem, a dla Was kilka sekund i zobaczycie, jak tutaj jest. Słuchajcie, dojechaliśmy do kempingu. Kemping nazywa się Fossadalur Campsite. Oczywiście go oznaczę, żebyście wiedzieli. No i cóż, bardzo ładne na takim wzgórku, na wzniesieniu. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda klimatycznie. Widać, że przygotowują się do sezonu, a o dziwo jeszcze obsługiwała nas pani z Polski, a właściwie Polka, pewnie tutaj mieszkająca już na stałe i obsługująca tutaj właśnie gości. Także są też małe pokoiki, jest właśnie robiona też kuchnia, którą Wam za chwilę pokażę, a tak się przedstawia okolica. Tak wygląda jeszcze nieskończona kuchnia. Będzie to bardzo fajnie wyglądać, więc polecamy Wam oczywiście to miejsce. Jak na razie fajnie to wygląda, choć nie jest jeszcze dobrze przygotowane, ale myślę, że jak przyjedziecie w połowie tego roku lub w następnym roku, to będzie to genialnie wyglądało. A przede wszystkim fajne jest miejsce, gdzie tutaj można coś pospacerować i zobaczyć. Więc tak jak widzieliście wcześniej, Wam pokazałem mniej więcej okolice, a tutaj ta kuchnia będzie super wyglądała już niebawem. Tymczasem my już po obiadu, kolacji, nie zdążyłem Wam nagrać, mieliśmy pyszne spaghetti, smakowało jak Żadne inne, bo tak naprawdę po takiej trasie byliśmy bardzo głodni, więc co, wracamy do kampera i będziemy oczywiście sobie dzisiaj coś tam jeszcze chillować i ewentualnie jeszcze może wam coś pokażemy dzisiaj, zobaczymy. Moi drodzy, reasumujemy dzisiejszy dzień, także e, e, dzisiejszy dzień no naprawdę trudny. Było...
Tak, nie było łatwo, to był najgorszy dzień <laughs> pod względem takim pogodowym. Było naprawdę wyjątkowo zimno, mokro, ubrania mamy praktycznie mokre, ciężko je wysuszyć, bo nie ma słońca, ale to miejsce
Zrealizowaliśmy, zrealizowaliśmy ten cały plan, to miejsce jest właśnie...
tak rekompensuje wszystko, ponieważ ten kemping jest najlepszy, ma najlepsze opinie w internecie, ale też naprawdę jest wyjątkowy, także...
Tak, tak.
A, i prowadzą go Polki, więc, więc to jest też super, że nigdzie nie widzieliśmy Polaków, a tutaj Polki są, że tak powiem, tak.
Tak, przejechaliśmy dzisiaj najdłuższy okres kilometrażowy, czyli zrobiliśmy około trzystu kilometrów. Jesteśmy już na wschodzie, zaczęliśmy od zachodu, jesteśmy na wschodzie i postanowiliśmy, że dokończymy przejazd dookoła wyspy. Zostało nam osiemset kilometrów do Reykjaviku, więc śledźcie kolejne odcinki, bo oczywiście kolejne będą, więc śledźcie, lajkujcie, subskrybujcie.
To, dokładnie, subskrypcje są bardzo ważne dla Marcina, więc jeżeli oglądacie, nic Wam nie zależy, żeby kliknąć subskrypcję, łapkę w górę, bo to wiadomo podnosi zasięgi, a też Marcina motywuje, żeby pokazywał Wam więcej, tym bardziej, że plany są na przyszłość, na naprawdę fajne podróże.
To tak naprawdę nas motywuje, także moi drodzy, łapki w górę, subskrybujcie, dziękujemy serdecznie, oglądajcie kolejne odcinki, jesteśmy w kontakcie i do zobaczenia już kolejnego dnia, czyli w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!
Pa!